Psalm 24 zdaje się odtwarzać liturgię wejścia Arki Przymierza i ludu do świątyni jerozolimskiej. Jest to więc psalm liturgiczny. Jednak występują w nim trzy odrębne tematy. Wersety pierwszy i drugi odnoszą się do Boga Stwórcy. W wersetach od 3 do 6 wymienione są wymogi stawiane tym, którzy chcą wejść do świątyni. Wersety 7 do 10 mówią o bliskim nadejściu Króla Chwały, któremu trzeba otworzyć bramy. Popatrzmy najpierw na Boga Stwórcę, który jawi się w pierwszej części psalmu. Nie chodzi tu o ukazanie Boga, który jest tak spokojnie Bogiem stwarzającym. Napisano: do Pana należy ziemia i to, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. W Biblii hebrajskiej odmęty wód były symbolem pierwotnego chaosu. Dlatego, że wodzie nie da się nic uporządkować. Nie można powiedzieć, to w wodzie jest górą, a to jest dołem. To jest stroną prawą, a to lewą. Jest to ciecz, która może się mieszać jak chce. I w zależności od tego, na jakie podłoże trafia, tak się formuje. Do każdego podłoża jest w stanie się dostosować. Potęga mórz była postrzegana jako nieskrępowana. Bóg stwarzając, wyznacza morzom granice nieprzekraczalne. Jeśli wody te granice przekroczą, stanowią wielkie zagrożenie. Odmęty wód symbolizują chaos, który Bóg musi pokonać, by stwarzać. Bo dzieło stwórcze to likwidacja chaosu. Jeśli mówi się, że Bóg osadził świat na morzach i utwierdził ponad rzekami, oznacza to, że Bóg pokonał moce chaosu, jakie były symbolizowane przez odmęty morskich wód. Bóg, który zapanował nad chaosem wód, jest także Bogiem potężnym w boju. Któż jest tym królem chwały? Pan potężny w boju. Widzimy tu związek między pierwszą i trzecią częścią psalmu. Istnieje także związek między pierwszą i drugą, środkową częścią psalmu. Pod koniec pierwszej części napisano, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził. Coś podobnego napisano w psalmie 87 w odniesieniu do Jerozolimy jako miasta osadzonego na potężnym fundamencie wysokich gór.
Więź między psalmem 24 i 87 pozwala zrozumieć, że stwarzanie Jerozolimy odzwierciedla sposób, w jaki stwarzana była cała ziemia. W pierwszej części mowa jest o Bogu Stwórcy, w drugiej o Syjonie, górze Pana jako szczycie dzieła stwórczego. Syjon, do którego wchodzi Król Chwały, pojawia się w trzeciej, ostatniej części psalmu. Zatrzymajmy się teraz nad drugą częścią, gdzie mowa jest o wymogach stawianych pragnącym wejść do świątyni. Mają to być ci, których ręce są nieskalane i serce czyste. Ręce w Biblii oznaczają cały wymiar zewnętrzności człowieka, jego działania, dlatego że rękoma człowiek pracuje, urzeczywistnia swoje myśli, uczucia. Serce natomiast jest symbolem całego wnętrza człowieka, w sensie duchowym, ale i psychicznym, intuicyjnym, wolitywnym czy intencjonalnym. Ręce są przedłużeniem serca, bo wykonują to, co serce dyktuje, kierują się tam, gdzie podąża serce. Jeśli napisano na początku wersetu czwartego człowiek o rękach nieskalanych i czystym sercu, to mówi się o niewinności człowieka w wymiarze jego ducha i całej jego sfery zewnętrznej. Dalej napisano, człowiek, który nie skłonił swej duszy ku marnościom. W Biblii hebrajskiej marności są często synonimem bożków. Bożki są marnością. To, co jest wielkością w oczach świata, jest marnością, głupstwem w oczach Boga. I dalej, nie przysięga, nie mówi fałszywie. Można tu widzieć cały dekalog, 10 przykazań. Nie chodzi tu o nawiązanie do tylko jednego z przykazań, nie mów fałszywie, ale do każdego z nich, gdzie zawsze jest człowiek zapraszany, aby odejść od fałszu i zaangażować się na rzecz prawdy. Skłanianie się ku temu, co jest marnością, jest odchodzeniem od Boga i przechodzeniem na rzecz służby jakimś bożkom. Z kolei fałsz niszczy wszelkie relacje i współuczestniczy we wszystkich formach łamania przykazań dekalogu. Dalej powiedziane jest w wersecie 5, taki otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę, dosłownie sprawiedliwość, od Boga Zbawiciela swego. Nie wstępuje się na górę do świątyni, dlatego że jest się sprawiedliwym, ale dlatego, że właśnie tam zyskuje się usprawiedliwienie.
Trzecią część psalmu, wersety od 7 do 10, stanowi dialog, który mógł rozgrywać się między wchodzącymi do świątyni i już tam obecnymi. Wchodzący mogli pytać, któż jest tym królem chwały? Obecni w świątyni mogli odpowiadać, Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Dalej, bramy podnieście swe szczyty, jako pewnego rodzaju refren, responsorium i ponowne pytanie ze strony wchodzących, któż jest tym królem chwały? I odpowiedź obecnych w świątyni, to Pan zastępów, On jest królem chwały. Zatrzymajmy się nad wersetem bramy podnieście swe szczyty i unieście się prastare podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Kto ostatecznie jest tym królem chwały? Jak cały Stary Testament, tak i ten psalm znajduje swoje wyjaśnienie w Nowym Testamencie. Tam jest definitywna odpowiedź na pytanie, któż jest tym królem chwały. Gdy czytamy w pierwszym liście świętego Pawła Apostoła do Koryntian w rozdziale 2 o mądrości Bożej, która nie została poznana, i dodaje się, gdyby poznano tę mądrość Bożą, nie zamordowano by Chrystusa, który, uwaga, jest królem chwały. To Jezus Chrystus jest królem chwały, król potężny w boju. Jest tym, który dzieli swoją chwałę z ludźmi, bo poprzez śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa synowie świata stają się uczestnikami zwycięstwa Jego, Jezusa Chrystusa, Króla chwały.